Bardzo fajne zadanie związane z funkcją wymierną. Wyliczamy nierówność minus 2x przez x plus 1 równa się x minus 2 przez x. I tak, mnożymy sobie to z proporcji, czyli jest minus 2x razy x równa się x minus 2 razy x plus 1. Minus 2x razy x to jest minus 2x kwadrat. To się równa. Teraz tutaj to mnożę razy to i później to razy to. To razy to i to razy to. Czyli x razy x to jest x kwadrat. X razy 1 to jest 1. Minus 2 razy x to jest minus 2x. Minus 2 razy 1 to jest minus 2. Minus 2x kwadrat przepisuję, bo nic nie robię. Tutaj x kwadrat też. I x minus 2x to zostaje nam sam x minus 2. Teraz to przerzucam tu. I mam równanie kwadratowe. 0 równa się 2x kwadrat plus x kwadrat minus x minus 2. Jeszcze ładniej to zapiszemy. Zredukuję wyrazy podobne. Czyli x kwadrat minus x minus 2. Zatem liczymy deltę. Delta to się równa, czyli b do kwadratu to jest. I tak, jak tu mamy a, moje ma 3. B równa się minus 1, c równa się minus 2. Tak? I delta, czyli b kwadrat, czyli minus 1 do kwadratu minus, albo dobra, zapiszę wam wzór. I b kwadrat minus 4ac to się równa minus 1 do kwadratu minus 4, bo mamy we wzorze, razy 3 razy minus 2. To się równa 1 plus 2 plus, bo minus minusem daje plus. I teraz mamy 12 razy 2 to 24, czyli otrzymujemy 25. Potrzebny nam pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 25, czyli 5. Ja zmieściłam się jednak na kartce. I licząc dalej. Czyli wyliczam x1, czyli to jest minus b plus pierwiastek z delty przez 2a minus b, czyli minus minus 1 plus 5 przez 2 razy 3. Minus minusem daje plus, czyli jest 1 plus 5 przez 6. 6 przez 6 równa się 1. X2 to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. To się równa. Znowu minus minus 1 minus 5 przez 2 razy 3. To się równa 1 minus 5 przez 6. Czyli minus 4 przez 6 to się równa. Skracamy przez 2, czyli minus 2 trzecie. To są rozwiązania naszego równania. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, proszę poniżej.